To pomówmy o tych pieniądzach i obietnicach. Te wielkie sklepy wielkopowierzchniowe zarabiają olbrzymie pieniądze. No, czemu tymi pieniędzmi nie miałoby się podzielić z budżetem państwa? Bardziej niż do tej pory.
Znaczy, jedno jest pewne, że się nie podzielą, bo nie będą mogły pozwolić sobie na straty. Więc w związku z tym przeniosą te koszty, które zafundujemy im podniesionym podatkiem, przeniosą na tych, którzy są użytkownikami tej powierzchni w danym sklepie. A ci z kolei no, przełożą to oczywiście na koszty tych, którzy będą kupować u nich produkty. Chociażby taka Biedronka. Bardzo często pewnie pan, ja, mnóstwo ludzi chodzi do Biedronki, ale żeby ta Biedronka, na którą nałożymy ten dodatkowy podatek, mogła zarobić,
Przypomnijmy, największy płatnik podatku CIT w Polsce, 303 miliony z zagranicznych firm.
no więc właśnie, co będzie robić? Albo taniej kupi od naszych rolników to, co będzie wystawiać. Mówię o jabłkach, o warzywach. Mimo wszystko trzeba przyznać, że w Biedronce naprawdę te warzywa są super. Więc chcę powiedzieć, że no tak.
No pani premier, to już w ostrą promocję idziemy.
No tak, no ale ja osobiście w Gdańsku, ponieważ mieszkam obok Biedronki, chcę panu powiedzieć, że kupuję w Biedronce i te warzywa są super. Więc w związku z tym, no szukajmy, ale chodzi o to, że te sklepy, które dzisiaj funkcjonują, do których często chodzimy, one będą musiały zrekompensować tą stratę, a w związku z tym będą ją rekompensować w cenie produktu.
Proszę, używajmy też innych argumentów, znaczy sklepów.
Czyli tak naprawdę za te obietnice PiS-u zapłacimy my, chodząc do tych sklepów i robiąc zakupy, codzienne zakupy.
Ale powołam się też na wyliczenie Rzeczpospolitej, bo ona ostatnio to podsumowała i rzeczywiście okazuje się, że polskie firmy płacą jednak proporcjonalnie te podatki, no choć trochę, ale wyższe niż firmy zagraniczne.
Sprawa, tak?
No w wypadku polskich firm, tak, w wypadku polskich firm to jest 0,9%, w wypadku tych zagranicznych mniej niż 0,7%.
Mówimy o CIT-cie?
To się wydaje malutko, ale jeżeli mówimy o skali państwa, to mówimy o miliardach.